Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj w naszych małych dłoniach
Lampka z breloczkiem, jak napisano na opakowaniu, albo jak kto woli. Breloczek z latarką marki EMOS. Zapraszamy.
zapraszamy.
Ech, powiem wam tak. Coraz gorsze te wstępy do pornoli. Generalnie marka EMOS jest marką znaną od dawna. Moja córka kończy... O, jak ten będzie film, to już skończyła szesnaście lat. To ja wtedy miałem pierwsze zetknięcie z marką EMOS właśnie i pamiętam, że to była marka z Czech. Na opakowaniu napisano, że Brand of Legrand. Legrand jest znaną grupą, która produkuje, nie wiem czy to dobrze określę, oprzyrządowanie do instalacji elektrycznych, bo to tak naprawdę od zabezpieczeń przez konektory, tak naprawdę wszystko do instalacji elektrycznych.
To wszystko robią. Ale firma francuska.
Dokładnie. <clears throat> Latareczka naprawdę mikro. Co mogę wam powiedzieć z opisu na opakowaniu? To nie napisano nic ciekawego. Poza modelem to jest P czterdzieści siedem czternaście i to jest zakup Emila zrobiony w,
Bricomanie.
w Bricomanie. Ja go wcześniej, bo byliśmy parę dni wcześniej na zakupach, ja go wcześniej oglądałem, ale powiem szczerze, że zrezygnowałem, bo był w takim koszu z bez ceny.
Ze wszystkim.
Tak, wszystko i nic. Natomiast do ceny oczywiście dojdziemy, ale, ale żałuję, że nie kupiłem. Nie wybierasz się do Bricomana przypadkiem?
Powiem tak. Zaskoczyło mnie jasność światła i czas działania.
Tak, bo, bo o tym trzeba wspomnieć. W zestawie, bo ja już porozpinałem wszystko w międzyczasie, w zestawie przewód U S B C, natomiast no tutaj...
No poszli po kosztach, króciutki.
No. E,
Jacku, wyciągnij, porównaj.
e, to nie jest ten YouTube, wiesz? Też jest na czerwono, ale to nie jest ten.
Tamten jest pomarańczowy.
Nie wiem, po ciemku oglądam. E, nieco ponad piętnaście centymetrów mówi miarka. Tekturka. Instrukcja obsługi.
Ale szalona.
Instrukcja obsługi była wyciągana już wcześniej. Zobaczycie testy tutaj z warsztatu, ale zobaczycie też testy z terenu i na tych testach z terenu <clears throat> tak, była testowana jeszcze na tekturce, nie?
Mnie tam nie było.
Żeby nie było. No tak to czasami u nas wygląda.
Zanim stwierdzimy, czy warto nagrać film, to postanowiliśmy sprawdzić i rzeczywiście było warto. Małe rozwiązanie. Ja biorę miareczkę w całości. Powiem wam szczerze, że naprawdę mi się to podoba, bo cena jest mega uczciwa. sześć centymetrów po dłuższej krawędzi na cztery i pół centymetra, jeżeli chodzi o wielkość całości. Jeżeli chodzi o wielkość tej części bez tego aluminium, bez tego amelinium powiedzmy, tak? Czyli tej części, która zawiera po prostu w sobie elektronikę, to od frontu mamy trzydzieści osiem milimetrów na trzydzieści osiem milimetrów. Od tyłu w najszerszym miejscu mamy czterdzieści trzy milimetry, ale to jest miejsce, w którym z jednej strony wystaje port ładowania, z drugiej strony włącznik. Co mi się podoba w tym rozwiązaniu, to są nóżki. Nóżki, które mają kilka predefiniowanych pozycji, yy, więc naprawdę można poszaleć. Po pierwsze, możecie to sobie gdziekolwiek zawiesić, ale możecie to sobie też gdziekolwiek postawić. I to jest naprawdę spoko. Yy, Z tyłu oczywiście mamy magnes. No i to, to nie jest jakikolwiek magnes, nie?
I silny jest.
Także, także jest naprawdę spoko, mimo że jest niewielki. U góry tworzywo, tworzywo, które jest wskaźnikiem naładowania akumulatora, tak? Mamy tutaj cztery diody i my żeśmy sobie teraz podładowali to przed chwilą, przed samym filmem do, do całości. Złącze U S B pod klapką. Z drugiej strony mamy włącznik pod gumą. No i dość to szok. Nie wiem, czy ty zwróciłeś na to uwagę, ale to jest miejsce na statyw.
Tak.
I to też jest naprawdę spoko, bo e, tak naprawdę jak kręcicie filmy telefonami komórkowymi, to możecie sobie tego użyć jako dodatkowe oświetlenie i zamontować na tych różnych uchwytach typu grip. Wyposażony w otwieracz do piwa. Znaczy do kapsli, przepraszam.
Do napojów wyskokowych.
Tak. Marki... Dobra, nieważne. Spoko rozwiązanie. Samo w sobie naprawdę fajne. Już żałuję, że tego nie, nie zakupiłem. Jak będziesz w Bricomanie, to poproszę. Jeśli chodzi o świecenie, mamy tutaj kilka trybów. Tryb pierwszy. Coś wiesz więcej na ten temat? Zgasiliśmy światło.
No, siedemset pięćdziesiąt kilometrów ma na buście.
Zasada działania ta sama co w większości, czyli jak przytrzymamy dłużej, to się przy następnym przełączeniu wyłącza. Trzecia pozycja to jest światło ciepłe, czyli mamy światło zimne i światło ciepłe. Kolejne jest światło ciepłe nieco mniejsze, powiedzmy. Światło czerwone, strobo, bo to nie jest S O S. I pełne wyłączenie. Jeżeli chcemy użyć trybu boost, bo taki tryb boost jest, czyli siedemset pięćdziesiąt lumenów, musimy przez trzy sekundy przytrzymać włącznik. No i to jest zupełnie inna zabawa. Nie? I teoretyczny zasięg tego trybu boost.
Jasne. czterdzieści metrów.
Powiem wam szczerze, że w naszym małym warsztacie no każdy szczegół widać, bo poświeciłem. Wyłączenie i kolejne włączenie to jest przejście w tryb standardowy. Moim zdaniem jest to około pięciuset lumenów. Nie wiem, czy jest coś więcej na ten temat w instrukcji,
W instrukcji nie ma nic. Instrukcja jest pomieszana polski z czeskim.
bo nie jest to to siedemset pięćdziesiąt, które, które się uruchamia po...
I producent zależa, y, zaleca ładowanie co trzy miesiące.
No właśnie, w przypadku nieużytkowania. Postanowiliśmy zajrzeć do instrukcji obsługi, no bo to nie boli, podobno.
No mówiłem.
Ale uwaga, lampę ładujemy w suchych pomieszczeniach wewnętrznych. Super. Ciekawi mnie, jakie są suche pomieszczenia zewnętrzne. Ale lampę ani akumulatora nie wrzucamy do ognia, nie rozbieramy i nie zwieramy. I wiecie, jak to się nazywa? Selekcja naturalna. Szukamy informacji w internecie, jeżeli chodzi o te tryby.
Ale oczywiście jest wodoodporna. I P czterdzieści cztery. Tworzywo A B S i aluminium. Czas świecenia czterdzieści pięć minut do dwóch godzin. Max czterdzieści pięć minut. Komplet C W sto procent jedna godzina. Komplet C W pięćdziesiąt procent półtorej godziny. Komplet W W sto procent półtorej godziny. Komplet W W pięćdziesiąt procent dwie godziny. Czas ładowania godzina. Odporność na uderzenia.
Czyli w wytłumaczeniu komplet W W to jest światło jasne albo światło ciemne.
Strumień, strumień świetlny max siedemset pięćdziesiąt lumenów sto procent.
Kop L E D C W sto procent to jest pięćset lumenów. Kop L E D C W pięćdziesiąt procent to jest sto osiemdziesiąt lumenów. Kop L E D W W sto procent czterysta dwadzieścia lumenów. I kop L E D W W pięćdziesiąt procent sto pięćdziesiąt lumenów.
Czyli jest różnica między ilością światła, jeżeli chodzi o światło ciepłe i światło zimne.
Zasięg maksym-, maksymalnie czterysta metrów, na C W sto, kop L E D C W sto procent trzydzieści pięć metrów, kop, kop L E D C W pięćdziesiąt procent dwadzieścia metrów, kop L E D W W W sto procent trzydzieści metrów, kop L E D W W pięćdziesiąt procent dwadzieścia metrów.
I tak nic nie zapamiętałem. No ale pokażemy wam, jak to wygląda zarówno w trybie boost, jak i w trybie
Funkcje dodatkowe. Funkcja ochrony akumulatora, funkcja Light Boost, funkcja szybkiego wyłączania.
poświeci.
Waga trzydzieści siedem gramów.
Poświeciło to chwilę, tak, bo to chciałem powiedzieć, że jest leciutkie. Poświeciło to chwilę i do tej pory jeszcze czuję, że jest ciepłe.
Wymiary dokładne to jest sześćdziesiąt jeden na czterdzieści pięć na dwadzieścia jeden milimetrów.
Zaczniemy od trybu boost. Jesteśmy w odległości około pięciu metrów od narożnika. Raz, dwa, trzy.
Jasno.
No i powiem wam, że szacun. Bo to jest <laughs> naprawdę maleństwo, a widać wszystkie szczegóły. Aczkolwiek mam wrażenie, nie wiem, czy wy to też tak odczuwacie, że tryb boost jest światłem ciepłym.
Trochę neutral, trochę taki... Dwa, dwa w jednym.
Czyli pewnie pomiędzy neutralem a ciepłym w, którym, w którejś pozycji. Dobra, wyłączamy, przełączamy się na standardową pozycję. Jesteśmy nadal na pięciu metrach, światło zimne i jednak
Dalej widać.
dalej widać wszystko, ale moim zdaniem e, jest fajniej niż w tym trybie ciepłym. Mimo że ja ciepłe światło lubię. Tryb pięćdziesiąt procent, tak? Dobrze pamiętam?
Nie, już przeskoczyłeś tryb.
Tak, czyli nie, no bo mieliśmy boost, mieliśmy tryb zwykły, mamy tryb teraz pięćdziesiąt procent, no i tu już jest słabo, ale jak miałbym wejść do pomieszczenia, żeby się zorientować, co gdzie leży i tak dalej, to jest spoko. Natomiast yy, powiem wam szczerze, że na tych narzędziach najbardziej w rogu nie widzę w ogóle na przykład szczegółu napisu Ryobi.
A trzeci tryb?
No i mamy, musimy znowu przejść, światło ciepłe. Światło ciepłe jest jakby fajniejsze, mnie się troszeczkę kojarzy z taką imprezą nad jeziorem. Nie z pracą totalnie, nie? Jednak jeśli chodzi o pracę, to albo neutral, albo zimne. No ale dobra. Znowu wyłączyliśmy, bo chwilę mówiłem, więc musimy przejść przez wszystkie tryby. Zimne pięćdziesiąt, ciepłe sto, ciepłe pięćdziesiąt. E, Przy ciepłym pięćdziesiąt jest naprawdę słabo na tej odległości. Znaczy, widać wszystko, nie zabijecie się, ale szczegółów brak.
No i kolejny raz jedziemy z koksem. Światło czerwone. I światło czerwone mi się podoba i to jest właśnie ta rzecz, dla której ja chcę mieć tą latarkę, bo my wieszamy fotopułapki, robimy różne dziwne rzeczy po nocach w lesie. I to jest fajna opcja, żeby cię ludzie nie widzieli z daleka, czy tam zwierzęta, a żeby się nie zabić.
A jest mocne.
No, na parę metrów przed sobą widzicie każdy szczegół. Znaczy, no może bez przesady, no nie jestem w stanie przeczytać żadnych napisów, ale...
Ale z, mojej, z mojego kąta ja widzę wszystko.
Ale ja tak patrząc idealnie...
I widzę, jak się odbija od blachy. Czerwony, wiesz, punktowo jak działa.
Tak, ja patrząc przed siebie może nie do końca, ale mogę bezpiecznie przemieszczać się po ciemku, nie robić zamieszania niepotrzebnego, nie? No i znowu ta sama historia. Zimne pięćdziesiąt, ciepłe, ciepłe pięćdziesiąt, czerwone. No i to nie jest S O S, to jest miganie. Co też może się wam przydać, w, nie wiem, w...
A w awaryjnych sytuacjach nawet tfu, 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 jakby się wam zepsuł samochód.
Dokładnie. Zanim postawicie trójkąt, to to już wam zrobi robotę. I sprawdzamy, czy to były wszystkie tryby. Tak jest. To był tryb ostatni. Zmieniamy odległość. Jesteśmy w odległości w tej chwili około dwóch metrów od narożnika. Zaczynamy od boosta. No i to wam powiem, że przy booście to już, to już widzę wszystko. Nawet widzę, że tam Emil jednego wkręta przykręcił krzywo. Oczywiście żart. E, <laughs> tak.
Pozdrawiamy cię, Marcinku.
E, natomiast przy standardowym trybie bez trybu boost też widzę każdy szczegół z tej odległości. Jestem w stanie przeczytać wszystkie napisy na linijkach, które wiszą przede mną, jest naprawdę spoko. Przy pięćdziesięciu procentach też widzę wszystko, natomiast zmniejsza się widzialność szczegółów. Ale nie jest to jakoś dyskwalifikujące na tak krótką odległość. Przy ciepłym świetle na sto procent jest ok, ale tak się czuję jak w poświacie od ogniska trochę.
No.
Ciepłe światło pięćdziesiąt procent będzie fajne do namiotu na przykład, jak potrzebujecie cokolwiek ogarnąć.
No to chyba trochę za mocno.
No, też mi się tak wydaje, ale przy dużym namiocie będzie ok. Najgorsze jest to przechodzenie przez wszystkie tryby. Przy czerwonym świetle nadal jestem tego samego zdania, że do przemieszczania się w nocy jest spoko, nie męczy wam wzroku, nie będzie tak, że jak nagle zakryjecie albo wyłączycie, to będzie oko musiało się bardzo długo akomodować do tych warunków. No i Strobo.
Takie no ostrzegawcze.
Tak, no to strobo. No i zostaje nam metr od narożnika. I zaczniemy tak samo. Boost. No to powiem wam, że przy boostie to już mógłbym czytać kreski na kondensatorach i na rezystorach. Nie? Wszystkie wartości. Tu już widać każdy szczegół. Tryb standardowy, szczerze, nie umniejsza jakoś bardzo, więc wydaje mi się, że ten tryb boost zrobi wam robotę, jak chcecie coś zajrzeć dalej.
Pamiętaj, że to jest różnica dwustu pięćdziesięciu lumenów.
Tak, ale jak chcecie zobaczyć dalej, to będzie ok, natomiast nie żyłowałbym baterii. Bawimy się cały czas tą latarką już od kilku minut i nadal nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o stan akumulatora. pięćdziesiąt procent też w zupełności daje radę i popracujecie przy tym. No może nie przy elektronice precyzyjnej, ale na pewno spokojnie przy elektryce i przy wszystkich innych historiach na tym ustawieniu będzie ok. Ciepłe światło przy stu procentach nadal jest spoko, ale ciągle kojarzy mi się z ogniskiem. Jednak wolę zimne. O. pięćdziesiąt procent mm, też nie jest źle. Nie ma tragedii. Daję radę. Czerwone światło. To tu już widać fajnie wszystkie szczegóły, bo widać na przykład wystające haczyki, na których wiszą narzędzia i tak dalej. Ale mimo wszystko jest to raczej światło poglądowe. No i strobo, tu się nic nie zmienia. Jaka by nie była odległość, cały czas efekt jest ten sam. To co? Podsumowujemy, tylko ja wam powiem jeszcze jedno. Pobawiliśmy się tą latarką chwilę, ja spróbuję zmierzyć na filmie, ile to było. I ściskam ją w tej chwili między rękoma. No czuć tą temperaturę. Mimo tych kilku minut świecenia.
O, błysło się. Tam.
Super, i teraz pół Polski wie. Pełne poświęcenie, żeby kartonik był na unboxingu.
Tak kurwa nie wypadło?
I tak właśnie, słuchajcie, działają złodzieje lamp samochodowych. Przychodzi to w nocy.
My? Nie, broń Boże. My przychodzimy w dzień.
No tylko po nogach mówię.
Jakby ktoś szukał, to mamy taki lekko uszkodzony komplet lamp do B M W. <laughs> Laserowo cięte linijki. sześć tysięcy rozwiązań. I co?
Od góry.
A my i tak robimy wszystko na paznokieć latarką na blistrze.
Budujemy wspomnienia.
Tak, jak zawsze.
Jeśli chodzi o podsumowanie, na początku przy zakupie, jak zobaczyłem to w Bricomanie, byłem bardzo sceptyczny. Bo właśnie to był koszt, była cena. Popatrzyłem, mówię, jak to te wszystkie takie bryloczki do kluczy, że tam niby świecą, a to w ogóle nie świecą. No i tu...
Tak, żeby tylko trafić kluczem do zamka, bo to nic więcej nie, na ogół nie daje.
Ale tutaj no niestety przez namówienie przez moją żonę, pozdrawiam cię Dorotka, stwierdziła, weź sobie sprawdź. No i jak odpaliłem od...
Czekaj, bo muszę ją zgasić, bo tak się rozpaliło od tych twoich pozdrowień.
I powiem wam tak szczerze, oczywiście w sklepie jak idiota, brzydko mówiąc. Funkcją turbo sam sobie zaświeciłem w oczy. Nie tylko mi i Dorocie też.
Gratuluję, robię to notorycznie.
Dało boosta i naprawdę fajnie to działa, sprawdzaliśmy i to na ba- bateria naprawdę trzyma.
Wadą jedyną, którą ja znalazłem tego rozwiązania, jest to nagrzewanie się, nie?
No ale to jest no, w zimę jako ocieplacz.
Tak, się śmieliśmy, że zamiast naszych ocieplaczy, ale mm, rozwiązanie fajne, warto je mieć.
Małe, poręczne, do kluczy, do plecaka, do odzieży, lampa czerwona albo migacz będzie wam służyło właśnie rowerowa, odzieżowa, do plecaka, wyprawowa, no wszystko.
To jest jedyna mała rzecz, która może ucieszyć waszą żonę.
No i powiem szczerze, że naprawdę po tym zakupie chyba cofnę się, bo oczywiście Jacek chce i chyba jeszcze kupię swojej żonie, że żeby też miała przykładowo przy torebce czy tam przy nerce jak nosi.
Tak, ja też, ja też.
Fajne. I cena nie jest zła, bo trzydzieści cztery złote.
Tak jest, więc cena jest naprawdę rozsądna, jakość jest spoko, jeśli chodzi o wykonanie, to tutaj nie ma się do czego przyczepić.
Waga lekka, małe wymiary, dwie godziny świecenia w tym mniejszym buście, czterdzieści pięć minut przy naj-, największej wersji turbo i tylko godzina ładowania.
Więc daje radę. I naładujecie w samochodzie, bo to jest U S B C i w domu, i z powerbanka, i co tam sobie nie wymyślicie. Więc
Ja jestem za za. Za za.
ja też.
Za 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 za.
Za, za, za. Za, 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 za. Bardzo fajne rozwiązanie.
Nie, śmiechy śmiechami, nap-, naprawdę bardzo fajne i oczywiście, jak to Jacek pięknie powiedział, oczywiście kończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek
Tak jest. I trzymajcie się ciepło.
i prosimy o lajka, suba, dzwoneczek.
Do zobaczenia. Kolega ostatnio miał chyba za dużo czasu na YouTube. Pozdrawiamy was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć.
Cześć!